Dobra, dobra. Dawaj, ziomek.
Dobra, lecimy, lecimy?
Lecimy. No. Magia montażu. Ty, jakbym wy, jakbyś wykorzystał najlepsze jest to całe ammo, to kurwa byś się zrespił bez ammo, kurwa, i co, co byś miał zrobić?
Kurwa, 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 kurwa. Eee, a ile masz ammo, chłopie? Ja mam chłopie do M-ki, mam chłopie pięćset ammo.
Ja mam trzysta.
Kurwa, uważaj na te kraby jebane. Krabki jebane, małe kraby. Pato, jak bunny hopę przeskoczę, to jestem mistrzem.
Dobra.
Patrz, a i tamtego skurwysyna. No jak tego ustrzeli pierwszy. Lagi stare ma ogromne.
No przykro mi.
No i to ogromne mi się zaczęły jakieś lagi. Prawie się zjebałeś?
No.
Zlagowało cię.
Dobra, lecimy, ziomek.
O kurwa, słyszysz to?
Wiesia, o, o, I'm just a little loco.
O, Wiesia loko. O, o, powijam, powijam. Wiesia.
Ja, ej, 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 ratuj! Ratuj! Dzięki, ziomek. Ja pierdolę.
Wiesia, o, o, wiesia loko. Pato, pato, pato.
Ja pierdolę.
O kur.
Co tu się dzieje?
Dawaj tego stwora bijemy. Skurwysyna. Ja wiem, do czego on był podobny, chłopie, do kokosa, chłopie, jak na zwale jest.
Ja pierdolę.
Hardkorowy.
<laughs>
Bez kitu. Chciałbym pozdrowić przy okazji kokosa. Pozdrow kokos. Zobaczymy się kiedyś, jak będziesz.
Pozdrawiam Kokosa, bo właśnie nie wiem, czy te poprzednie po pozdrowienia ci się nagrały, nie?
A, no i ogólnie chciałem powiedzieć, chciałbym zrobić yy, typowane, typowanie małe na odcinku, yy, kiedy kokos pójdzie do pracy.
Yy, można się pomylić maksymalnie o...
O dwa lata. <laughs>
Ej, uważaj! A nie, kurwa, już myślałem.
Pato, pato, gotowy?
Ty, a granata jakbyś mu tam wrzucił?
O kurwa, o kurwa. Granata trzeba mu tam rzucać, chłopie.
Ła! Ale napierdala, chłopie.
Dobra, idziesz do mnie? Szybko, szybko do mnie. Czyli gdzie ty jesteś?
Biegnę, biegnę, biegnę.
Czyli na dół.
What the fuck? Ja pierdolę.
Uważaj!
Dobrze jest. Ty właśnie we mnie trochę ulecz.
Dobra, lecimy. Ale teraz ty prowadzisz, bo jesteś chłopiem mistrzem, mistrzem.
Dobra, uwaga. Nieważne co będzie za tymi drzwiami.
Wyobrażam sobie, że teraz stoi kokos z ćwiartką łódki. O! Wcale się tak dużo nie pomyliłem.
Ej, tu są takie przejścia jak w barotraumie, chłopie, nie?
A pa, idzie, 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 idzie.
Żeby woda... Cio, cio, cio.
Widziałeś to? I pa jak przeszedł.
Hmm? Ziomek na, na jolo. Ty, bo jak cię pierdolnie, to spadniesz do kwasu, nie?
Powiedziałeś, jaki najebany w ogóle?
Dobrze był pospawany ziomuś.
Nie bierz tego może, co? Sorry, nie już przestaję jebany obawiać, nie chciałem tego zrobić.
No daj ziomuś.
Boże, plecy, plecy. O kurwa. Poczekam na ciebie. I tam. Pato, pato. Obczajasz, nie?
No.
Jestem hardcorem.
A on to wchodził na górę, a nie spadał na dół.
Kurwa, nie udało się. Ale chłopie, chciałem być innym hardcorem trochę. Po prawo, po prawo. Nie, po lewo, po lewo, po lewo, sorry. Wiesz, jak spadniesz z tej rury, to już będziesz musiał wracać na sam początek.
Serio?
<laughs> Kurwa, ja spadłem, nie, bo miałem laga. A nie wierzę, dobra, idź tam, ja poczekam.
Nie. Jaki debil.
Kurwa. Ziomek.
To ja znam to miejsce, nie?
Znowu lag.
Nie wiem skąd.
Bo jesteś fanem magii. Te początki od nich tak muszę przegrać kurwa dwie godziny.
Ja pierdolę. Ty, coś cię słabo, kurwa, słychać chyba. Tak mi się wydaje.
Ale lagi mam, chłopie, stary, nie da się tak grać. Nie da. O, kurwa.
Dojazd, kurwa, jak w Quake'u, chłopie, trochę. Też tak odpadają, nie?
Byłbym pograł w Quake.
Też bym pograł.
A ja musi ulecz mnie trochę, co?
No co to, że się... Ty!
Uważaj, chłopie.
Ja pierdolę!
Ja, kurwa, mnie też zmiażdżyło.
<laughs> Nie, nie wierzę.
To zablokowałeś mnie, nie?
Ja ciebie zablokowałem. Ty umarłeś też? Ja pierdolę.
Możeśmy odjebali, co?
No.
Cicho, wiesz, że to od samego początku lecimy? Ja pierdolę.
Ty. No nie gadaj.
Ja pierdolę.
Dobra, czekaj, czekaj, to dla widzów zrobię tutaj pauzę teraz. Zanim my to przejdziemy, kurwa.
Biesia, oh, oh, just a little loco, Biesia Acapulco, Biesia in the brain.
Spierdalamy stąd. Ja pierdolę!
<laughs> Ja pierdolę.
Nie, nie. Stary, no nie wiem.
Za każdym razem, kurwa. Wiesz Acapulco? Ej, ale tu, wiesz co, bo tu jest zaraz ten. Cześć. Ja pierdolę. Nie, ja pierdolę. Nie, nie wytrzymam tego, kurwa.
Rzucę granat im w ten pita i zapierdalaj na górę. W pita, kurwa. Wyskoczyć musisz szybko wrzucić w pita i spierdalać. Albo chuj, trafiłeś już. Lota, lota. I lota, lota, na górę, na górę. Kurwa, uważaj, uważaj. Uważaj, uważaj. Dawaj, lota, lota.
Ja pierdolę.
O, o.
No nie, nie w tą stronę, no ja pierdolę. No jakimiś schematami może się porusza, ty.
Czym?
Schematami mówię.
To, to za, po dźwięku wiesz, co to idzie. To słyszy, jak stawiasz kroki albo skaczesz.
Aha.
Jak będziesz szedł po cichu, to cię nie dogoni, jak rzucisz granat tam dalej. Tak też możesz zrobić. Widzisz, on nie wie teraz, co się dzieje, gdzie jesteś.
Ty, ale jajca.
Czaisz? Fajna mechanika, co? On teraz nie wie, co się dzieje. Fajna faza, co? Nie wiedziałeś o tym.
Nie.
<laughs> Zajebał mu granata, kurwa. I chuj, masz przejebane.
Major fracture detected. Automatic
To jest coś pięknego, chłopie, jak ja to oglądam ze spekta, nie?
morphine administered.
Ale zajebiście to wygląda, stary.
<laughs> Jo, pierdolę.
<laughs> Rzuć tam granata dalej. Albo chuj tak.
Okej. Okej.
Dobra, co?
No. Tylko, czy dam radę tu przeskoczyć.
Przeskoczyć, o chuj.
O Boże.
Uważaj, stary, prawie...
Ja pierdolę, jeszcze bym przez to przegrał.
Prawie wpadłeś.
Jak ja się boję spaść, kurwa, nie.
Przegrałem?
Ale co dalej? Jak ja się kurwa boję spaść, nie? Ty, ja ogólnie nie wiem, co to jest za miejsce, nie?
Bo to trzeba włączyć dwie rzeczy. To, jeszcze to. To jeszcze, jeszcze trzeba włączyć i tam, tamto gówno jednak. Paliwo i... No to nie wiem jak to... Może włączyć nagrywanie.
Włączyłem już jakiś czas temu. Tylko nie wiem, co tu trzeba zrobić, nie?
Nie ma chłopaki. Winda chłopie na, na zjeżdża na dół.
A. Dobra. <clears throat> Mam tak mało amunicji, że nie wiem. Ty, co teraz? Ja pierdolę!
O kurwa. Zobacz, że masz armor, nie?
O Boże. Siema, ziomuś.
Don't expect me to start up the generator. Smithers went down there and never came back. I predicted all of this, you know. All of it.
Bo tu jest winda na górę jak coś. Okej.
Albo nieważne. Czy masz wieśka, wieśka trójkę gdzieś na jakimś koncie?
No na koncie brata mam, no.
Na Steamie?
Na Steamie.
Pożyczysz mi?
No.
Ja bym sobie włączył pobieranie na noc.
This is my hiding spot, and I'm not moving until the situation is drastically improved. Now go away, and don't tell anyone I'm here.
Włączyłem to. Tam znowu jakiś kurwa pływa żółw. Jebany. Nie wiem za bardzo... Czekaj. Tu wszedłem. I co mi to dało, kurwa? No nic mi to nie dało. A, wracam się teraz, ta? Mam się wrócić? Kurwa.
Dobra, ciśniemy tutaj. Przez backroomy, na kurwie, na pełnej. Znaczy tak trochę na pół. Na pół gwizdka. <clears throat> Ciska batyskap. Ciska batyskap. Dobra. O! What the fuck? Kurwa! Co jest grane? Ty ja... Nie wiem.
Pa, porwie. Uważaj, stary, uważaj.
No.
To jest ostatnia próba.
Okej. Jak ja mam to...
Przepraszam widzowie, ale męczymy się z tym już godzinę czasu.
No naprawdę.
Cześć, że serio się męczymy już z tym, kurwa, sześć godzin ponad. Nie.
No może tak być, może tak być. Ty nieźle, pozdro, że ja to przesko przeskoczę, nie?
Dawaj, dawaj się mi. O kurwa.
<laughs> Dobra. Ej.
O kurwa, wracam do życia.
Dobra, wracasz do życia, ja pierdolę, ale dobrze.
A już odpaliłeś to wszystko?
No tylko to na dole, nie? Ten reaktor.
Wiatraka?
Nie, wiatraka nie, tylko to, co tu było na dole. Odpaliłem.
Aha.
Ty czekaj, uleczę cię, ziomek. Ale mucha mi... Ty, to mucha czy komar? Mo momencik, muszę coś sprawdzić.
Gdzie?
Czekaj sekundkę. Nie, wszystko jest w porządku. Wszystko jest jak w najlepszym porządku. Dobra. Jakiego? Zamknął drzwi, kurwa. Ty, jak wyłącz... Aha. Ty! Ale by mnie zmiotło, kurwa.
No kurwa, mam lagi. No, no Boże, co jest tam? O kurwa. Niebezpieczny skok. <laughs> Tak to ryzykuję i tak nie piję.
Okej. O.
Au. Kolejny się mi uważaj.
Au. Tego skoku akurat nie lubię, kurwa, nie?
O! Ej, daj po cichu, po cichu.
No dobra. Ciu, ciu, ciu. Jak coś, to ja sobie przygotuję granata, nie?
Nie mam chłopie crowbara nawet, rozumiesz co?
Jak możesz nie mieć? Uważaj! Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Czekaj, spróbuję to ogarnąć, nie?
Teraz kurwicy nie. Czwartego zostało. Co się dzieje na tej mapie, kurwa jebanej, nie?
No to kiedyś przestanie robić, kurwa?
Chyba się zbagował. Chyba się zbagował ten jeden, no.
No nie.
Bez kitu. Nie wierzę w to po prostu. Daj, musisz na trzy, dwa, jeden. Wyczaić moment. Teraz!
Ja pierdolę.
A.
No.
Ty akurat się stary zawahał, nie? Bez kitu, serio ci mówię. Dziwne to było.
To jest kurwa niemożliwe, nie? Żeby kurwa misja była ta... O kurwa. Prawie mi mikrofon spadł. Żeby misja była tak pojebana. Dobra, tu się respisz jak coś.
The sunrise.
No, tu teraz trzeba tylko to odpalić. Wiatrak i to, co jest po wiatraku, nie? I chyba da radę, kurwa. Halo, jesteś? Ziomek? Dobra, chuj, idę na razie solo. Ciska batyskap.
Kurwa solo.
A, dawaj, no widzisz.
Nie mam crowbara, stary.
No jak to jest możliwe? Przecież jak w Half-Life'ie można nie mieć, kurwa, łoma?
No nie mam, stary, no, bo, bo, bo zdechłem. I mi upuściłem go, jak go odpadłem. Rozumiesz?
Mm. No ale to... A, no, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. <clears throat>
No i teraz jak padnę tutaj, to mam wyjebane.
Odpalaj. <laughs> Ja pierdolę.
Zostań, ty zostań, przed tym wiatrakiem zrobię.
No ja jestem, jestem, no. Ja pierdolę.
To jest szybką akcję. Uff.
Dobrze. <laughs> Co tu było?
Mam ślunek. O kurwa, no ugryzł mnie jebany. Pierdolę, nie wierzę, w co przejdziemy to. No nie mam łoma, stary. To jest niemożliwe, kurwa.
Just a little loco. To nie musisz marnować ammo, nie? Ja, ja mogę w nich strzelać. Kurwa.
A jak to na dole już włączyłeś, czy padłeś, bo już nie pamiętam.
Na dole tam to włączyłem. To wszystko jest chyba włączone już.
To weź mi królestwo. Ulecz mnie trochę. Dzięki, Belzebubiu.
Baro, baro.
Barbara? Błaga.
Dawaj, dawaj, dawaj. Kurwa.
Pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę. O kurwa.
Dawaj szybko.
Gdzie ty jesteś?
Szybko, Belzebubiu. Padam. Ja pierdolę, no!
Ale cię zmasakrowały, ja pierdolę. Ty, ja mam tu iść? Dobrze myślę?
Nie, nie, no idź, no już skończ tam, tak. Nie, nie, albo nie, nie wejdziesz tu, nie, Szymi!
Dobra, nie usłyszały mnie.
Góra, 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 góra.
Gdzie tu jest góra? Tutaj, o kurwa.
Tu. O, wpierdolił mnie jeszcze, widziałeś to? O, dobra, jesteś w domu, jesteś w domu.
Trafił mnie, nie?
Pokaż widzom, jak to się robi.
Ja pierdolę. Dobra, tu na szczęście to nie jest jakiś skok przejebany, bo jakbym tu umarł, to nie wiem. Dobra, który co mam kliknąć?
A to jest całkiem... Czyń powinność.
A który guzik byś kliknął?
Ten czerwony?
Zgadza się. Dobrze, niech się kurwy palą. Ja coś palisz.
Pięknie, wspaniale.
Wybacz.
Udało się wreszcie, kurwa, ale to było przejebane.
<laughs> Palić żyni.
O Boże.
Namęczyliśmy się, namęczyliśmy się, namęczyliśmy się chociaż przynajmniej sześćdziesiąt dwie minuty, nie? Bez kitu.
Na szczęście, znaczy teraz myślę, że możemy sobie zrobić przerwę chwilową, nie?
Możemy, możemy, jak chcesz.
O Boże. Dobra.
Wydaje mi się, że i tak jest odcinka z trzydzieści minut już ponad. Grubo.
Yy, tu, tu kurwa ze dwa odcinki są, nie?
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, dobra.
To co, przerwę robimy?
A jeszcze czekaj, jeszcze chciałem pozdrowić właśnie jednego jeszcze użytkownika internetu, co yy, pod, yy, występuje w internecie pod nazwą Sztywny Git Bydgoski.
Dawaj, dawaj, dawaj. Jakiego?
Sztywny Git Bydgoski, pozdrowienia.
Jaki, jaki?
Sztywny Git Bydgoski, pozdrowienia. A jeszcze jednego użytkownika internetu, który w internecie posługuje się pseudonimem y, Gajda. No, no i dobra, no i to wszystko dzisiaj. To pozdrawiam, elo.
Pozdrawiam was wszystkich. <laughs> Hello, band. Dobra.